Puławskie Azoty w środę ogłosiły zwycięzcę drugiej edycji loterii Dbamy o Polską Ziemię. Główną nagrodą był ciągnik marki New Holland. Warunkiem udziału w loterii trwającej od jedenastego lutego tego roku był zakup nawozów z oferty Grupy Azoty na kwotę minimum tysiąca złotych brutto oraz zarejestrowanie tego zakupu. Zwycięzcą został Jan Duda z Woli Gałęzowskiej w gminie Bychawa. Po odbiór nagrody z rąk prezesa Grupy Azoty Puławy Krzysztofa Bednarza, Piotra Zarosińskiego, dyrektora Departamentu Korporacyjnego Handlu segmentu Agro oraz Łukasza Chęcińskiego, przedstawiciela firmy New Holland w Polsce, pan Jan przyjechał do Puław wraz z żoną i trójką dzieci.
Najpierw to jest jakieś lekkie niedowierzanie, że to, czy to, że to w ogóle jest możliwe, no a potem no, no oczywiście no radość i no, no po prostu no, no zupełnie niespodziewane takie, taka, ta, no, taka radość, no szczęście po prostu z, no, z tego. No tak, <laughs> oczywiście. Do tej pory nie miałem żadnego ciągnika, który ma klimatyzację. No a to przy obecnych takich no, warunkach atmosferycznych, w tej chwili upały, no to to jest no, kluczowa sprawa. Bo jeżeli siedzi się w ciągniku, który no, nie ma klimatyzacji i pootwiera się wszystkie szyby, to i tak jest gorąco, że trudno tam wytrzymać w środku. Natomiast tutaj no, no to jest zupełnie co innego. Nawozy kupujemy i tak, bo one są potrzebne w gospodarstwie, a jeżeli przy okazji można coś uzyskać dodatkowego i no zupełnie niespodziewanego, no to oczywiście, że warto. To nic nie kosztuje.
Do udziału w tegorocznej edycji loterii wpłynęło ponad szesnaście tysięcy zgłoszeń.
Komplet takich rzeczy, które myślę, że przydadzą się w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o pracę w tym ciągniku.